W tym miejscu znajdziesz męskie propozycje w kwestii jak zmienić pieluchę. dziesięć rad dla ojców. Po dziesiąte, zawsze nałóż coś ochronnego na oczy. Po dziewiąte, jeżeli potrzebujesz trzeciej ręki, to użyj zębów. Po ósme, unikaj przewijania dziecka na nowym perskim dywanie. Po siódme, nigdy nie wkładaj palca do pieluchy, żeby sprawdzić, czy coś tam jest. Po szóste, kiedy skończyła się oliwka, użyj wody po goleniu. Po piąte, upewnij się, że w pomieszczeniu jest wentylacja i unikaj otwartego ognia. Po czwarte, zawsze nakarm dziecko trzy cztery godziny wcześniej morelami. Po trzecie, nie drap się i nie wąchaj. Po drugie, bądź ostrożny ze sprayami. Po pierwsze, przetwarzaj, przetwarzaj, przetwarzaj. Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, jak być tatą, sięgnij lepiej po audiobook lub książkę z serii Przygoda bycia ojcem. Dobrze radzę.